Cześć kochani, z tej strony Ania i witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z racji tego, że zaczęliśmy nowy miesiąc, lipiec, wakacje w najlepsze trwają, więc przychodzę z kartą miesiąca, kartą na nowy miesiąc, na miesiąc lipiec i rozważaniami na temat tej karty, jaką energię nam przynosi, jakie tematy, na co może chcę zwrócić naszą uwagę, nad czym może się warto zastanowić. Jak w poprzednich miesiącach dalej talia Słowiański Tarot Złotego Koła Życia, z racji tej takiej właśnie też słonecznej, wakacyjnej energii, pięknych ilustracji. I słuchajcie, wylosowałam kartę Umiarkowanie dla nas. W tym miesiącu karta z Wielkich Arkan. Bo jak pamiętacie, może ostatnio Rycerz Kielichów, poprzednio jeszcze Szóstka Kielichów. W tym miesiącu karta Umiarkowanie. Wygląda w ten sposób. I to jest właśnie karta dla nas kolektywnie, czy też dla wszystkich, którzy ten film obejrzą na ten nowy miesiąc. A do tego, słuchajcie, wylosowałam jeszcze kartę z słowem miesiąca. Tak? W zeszłym miesiącu jakoś zapomniałam o tym, jakoś mi tu umknęło. A w tym miesiącu słowo do tej naszej karty to wewnętrzny spokój. To jest słowo czy hasło na lipiec. Wewnętrzny spokój. Jak sobie zobaczymy, te karty bardzo ładnie ze sobą współgrają. Kolorystycznie, ale też właśnie energią, tak? Tematyką. No i za chwileczkę Wam tutaj poopowiadam, poczytam, podzielę się z Wami, co ja też tutaj widzę w tych kartach, jak ja je rozumiem i interpretuję. Także jak macie chęć, to serdecznie zapraszam. Kartą na lipiec jest karta Umiar. Numer 14 w Wielkich Arkanach. Dostajemy teraz mocną energię po miesiącach z kartami z arkan małych. To jest czas, aby poważnie się zastanowić nad swoim życiem, a przede wszystkim nad wyborami, których chce się lub potrzeba dokonać. Bo za tymi wyborami powinien stać umiar właśnie, zdrowy rozsądek. To nie jest czas i miejsce na ryzyko, ani na popadanie w skrajności. Tak jak wśród 7 grzechów głównych w chrześcijaństwie jest nieumiarkowanie w jedzeniu i piciu, tak ta karta podpowiada nam, że niezdrowe jest nieumiarkowanie w czymkolwiek.
Zwolnij, przystopuj, wyhamuj, zanim przesadzisz, zanim będzie za późno i zastanów się, czy droga, którą podążasz, to właściwa droga. Czy zaraz nie przekroczysz jakiejś granicy, czego skutki mogą okazać się fatalne w przyszłości. To jednak nie znaczy, że nie mamy działać w ogóle, że nie mamy robić nic. Wręcz przeciwnie. Po 2 miesiącach w dworze kielichów, dla przypomnienia, kartą maja była szóstka kielichów, kartą czerwca rycerz kielichów. Po 2 miesiącach w dworze kielichów, czyli żywiole wody, energii skierowanej do wewnątrz, na emocje, relacje, odczuwanie, przeżywanie, teraz czas na żywioł ognia. Starzec na karcie sięga po złoty dzban z wizerunkiem słońca. To symbol działania, akcji, dawania, ruchu, energii męskiej, aktywnej, nastawionej na konkretne cele i ich realizację. Niebieski dzban z rysunkiem księżyca, symbol emocji, uczuć, bierności, przyjmowania, stoi nietknięty, odstawiony na bok. Sięgamy po nasz pierwiastek męski, po naszą aktywność, fizyczność, przedsiębiorczość i kreatywność. I to jest właśnie ten umiar. Po czasie rozmyślania, marzenia, skupienia na sercu, słuchania swojej intuicji, zagłębiania się w swoje odczucia i emocje, teraz chcemy działać. Potrzebujemy coś z tymi marzeniami i pragnieniami zrobić, bo jest czas na refleksję i jest czas na interwencję. Trochę wody, trochę ognia. Na tym polega właśnie harmonia. Co więcej, karta Umiarkowanie koresponduje ze znakiem Strzelca, a to również ogień. Tej karcie przyświeca zatem działanie, więc jeśli nad czymś zastanawiałeś się od pewnego czasu, twoje serce do czegoś się rwie, to nadchodzi dobry moment, aby w końcu przejść do czynu, by to nareszcie zrealizować. Sięgajmy zatem po złoty dzban pełen ożywczego słońca, ale oczywiście w granicach zdrowego rozsądku, ze spokojem, dojrzale i odpowiedzialnie, być może po cichu, w milczeniu, bo nie chodzi o to, aby opowiadać o tym, co się zrobi, tylko to po prostu zrobić. A skoro wiemy, co robimy, jesteśmy pewni swego, nic nam zatem nie grozi. I tu pojawia się wewnętrzny spokój.
Słowo miesiąca, które towarzyszy karcie miesiąca. Mówi o harmonii, o wewnętrznym uporządkowaniu. To spokój w sobie, bycie w tu i teraz, nie przejmowanie się przyszłością, nie wracanie do przeszłości. Tylko teraz się liczy. Jest jak jest, jest co jest i to jest w porządku. I ta akceptacja właśnie pozwala zachować umiar. Bo nawet jeśli pragnę, to nie za wszelką cenę i nie w nadmiarze. Ale nad tym spokojem wewnętrznym, nad tym stanem świadomości trzeba popracować, bo jak pisał Erich Maria Remarque, spokój wewnętrzny jest rezultatem walki, zmagań, popełnionych błędów, wydestylowane, w pełni uświadomione ego. Nie należy ego zatem odrzucać, usuwać, ale raczej je zrozumieć i nie pozwolić się mu kontrolować. Dajmy za to dojść do głosu naszej duszy. Niech dusza przemówi, bo kontakt z nią może wpłynąć na ten spokój, na zachowanie go, na nasz dobrostan. A myślę, że słowo miesiąca i tytuł karty miesiąca to wyrazy bliskoznaczne, a przynajmniej powiązane, tacy trochę dalecy krewni w naszym języku, bo żyć z umiarem to znaczy wieść spokojne życie i taką lekcję przynosi nam właśnie ta karta, karta umiarkowanie. I nie mylmy tego ze stagnacją. To jest też bardzo ważne. Przy okazji karty umiarkowania warto też wspomnieć o archetypach, które możemy w sobie odnaleźć i z nimi popracować. Po pierwsze, archetyp mędrca, filozofa, stoika, poszukiwacza wiedzy i prawdy, który następnie tę wiedzę wykorzystuje w swoim życiu. Jest nie tylko teoretykiem, ale i praktykiem. Jak Sokrates, Platon, inni wielcy myśliciele czasów starożytnych i nie tylko. Przywodzi na myśl też takie postacie jak profesor Dumbledore z serii o Harrym Potterze czy czarodziej Gandalf z trylogii Tolkiena Władca Pierścieni. Mędrzec, działacz. To jest ten pierwszy archetyp. Inny archetyp w oparciu o podstawowe znaczenie tej karty to alchemik. Ten, który dokonuje przemiany, który przekształca. I tu przytoczę opis tej karty z książeczki dołączonej do talii, by lepiej zrozumieć ten archetyp. Ścieżkę do tego zacisznego gaju znają wyłącznie ci, którzy przeszli inicjację. Człowiek rzadko tu zagląda. W cieniu pradawnych drzew, pośród rozległych korzeni, płyną dwa magiczne źródła. Wody jednego z nich są zatrute, kołyszą i pocieszają zmarłych, przygotowując duszę na śmierć. Ta woda ma gorzki smak, lecz jest drogocenna, ponieważ przynosi spokój okaleczonemu i zranionemu ciału. Wody drugiego źródła płyną dźwięcznie i śpiewnie. To woda życia. Jeden jej łyk zapewnia siłę i młodość, radość i uzdrowienie. Pewien stary mędrzec napełnia srebrny dzban wodą śmierci, zaś złoty wodą życia. Doskonale wie, że łącząc je, jest w stanie dokonać cudu, ponieważ połączone ze sobą przeciwieństwa tworzą harmonię. Całość rodzi się z fragmentów, a za każdym cieniem podąża światło. Mowa o łączeniu składników, by powstało coś wspaniałego. O wlaniu wody życia w swoje idee i projekty. Pomyśl, jakich składników ty potrzebujesz, by urzeczywistnić swoje marzenie? Co jest twoją wodą życia? To jest ten drugi archetyp. Czy odnajdujesz w sobie któryś z nich? A może oba? Na koniec dodam, że karta umiaru jest kartą piękną z wyjątkową energią. W poprzednim miesiącu wyciągaliśmy rękę w stronę złotego pucharu niesionego przez rycerza kielichów. W tym miesiącu trzymamy go pewnie w dłoni i napełniamy wodą życia. Tworzymy eliksir szczęścia, a pamiętajmy, że szczęście jest wtedy, gdy to, co myślisz, co mówisz i co robisz, jest w harmonii. Cytując Gandhiego. Także kochani, to jest właśnie karta na ten miesiąc, temat na ten miesiąc do przemyśleń, tak? Dzisiaj może tak bardziej w skrócie, trochę gdzieś tam metaforycznie, ale jest otwarta przestrzeń, żeby też sobie pomyśleć. Oczywiście zapraszam do komentarzy, jeśli macie chęć pod filmem.
Jak Wy też czujecie, rozumiecie tę kartę, widząc też te ilustracje, ten obraz, jak ona do Was przemawia, tak? Bo poza właśnie tymi podstawowymi znaczeniami kart, ich oryginalną symboliką, tak? Powszechną symboliką, warto też zawsze odnieść się gdzieś tam do własnych skojarzeń, przemyśleń, no też przede wszystkim w oparciu o daną ilustrację, tak, z danej talii, bo te wizerunki tych kart, mimo że symbolizują to samo, wyglądają zupełnie inaczej i przez to też wnoszą dodatkowe znaczenia. Także też Was zachęcam do tego, żeby sobie pomyśleć, a jak ja te karty postrzegam. No i umiar. Tak jest zatytułowana ona w tej talii, umiar. Co to słowo dla mnie oznacza? No i jak ja to hasło mogę gdzieś tam do swojego życia zaabsorbować, tak, w tym miesiącu. Może właśnie taka wskazówka, żeby z umiarem w jakichś obszarach życia, tak, w jakichś swoich aktywnościach postępować. No i hasło wewnętrzny spokój. O ten spokój warto też zadbać. Może jeszcze przeczytam na koniec opisik też do tej karty. Nie ujmowałam go w tym rozważaniu, ale tak dodatkowo jeszcze może na koniec. To jest mudra bębna. Taki nosi ona tutaj tytuł. Ta mudra ma kojący wpływ na nerwy właśnie. Możesz wyładować swoje nerwy, bębniąc przez kilka sekund palcami po twardej powierzchni. Pozostaw swoją dłoń opartą, na przykład o stół i skoncentruj się na koniuszkach palców. Kiedy będziesz robił głęboki, pełny wdech, przyciśnij palce do jego powierzchni. Powtórz tę czynność kilka razy. Teraz zrób mudrę i wyobraź sobie, że leżysz w hamaku zawieszonym pod drzewem. Lekko się w nim huśtasz, poruszając się tam i z powrotem. Spoglądasz na dach zrobiony z liści, którymi delikatnie porusza lekki wiaterek. Nucisz sobie jakąś krótką, prostą i przyjemną melodię. I afirmacja. Kołyszę się delikatnie, zażywając kąpieli w cudownym oceanie spokoju. Tak, czyli to możemy sobie też wykorzystać, jeśli mamy taką chęć. Ode mnie na tyle w tym filmie. Ja Wam życzę wspaniałego lipca, udanego. Jeśli urlopujecie, to przyjemnych, tak, pełnych relaksu, odpoczynku, spokoju właśnie urlopów, dużo ciekawych przeżyć, pozytywnych, tak?
Tego, żebyście spędzali sobie go tak, jak chcecie i potrzebujecie, tak? Pięknych wakacji, pięknej pogody, dużo słonka, dużo zdrówka, jak zawsze. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa!